Witam wszystkich. Chcę zaprezentować stolik z lustrzaną powierzchnią z L E D. Świecenie L E D. Sterowany przez telefon. Rozmiary go pięćdziesiąt pięć na pięćdziesiąt pięć, wysokość pięćdziesiąt centymetrów. Bardzo łatwo steruje się z telefonu z Androidem lub iPhone. Pobiera się aplikację i idzie kontakt z stolikiem. Stolik posiada, tak się włącza. W zestawie jest ładowarka. Stolik posiada w sobie sześć baterii dużej pojemności. Sprawdzałem, jak, jak to świeci na przykład na najniższym poziomie takim jasności. To gdzieś tak na sześćdziesiątej piątej godzinie już przerwałem ten eksperyment. A najmniej tych baterii wystarcza około osiem do dziesięciu godzin. Jeżeli to jest jakiś taki na przykład tryb na mikrofona, gdzieś muzyka, o, ja rozmawiał i to reaguje, robi się dyskoteka. Lub można włączyć muzykę i to też będzie grało. Można zablokować, wyjść. Jeszcze są różne takie tryby w tej aplikacji. Taki na przykład e, prędkość tej zmiany koloru można zmieniać i jasność w tym samym momencie. Można zrobić, żeby pławniutko to się zmieniało. Też tutaj się reguluje prędkość i jasność. Stolik jest zabezpieczony e, specjalną płytą, e, która nie pozwala tym bateriom e, zabezpiecza przez, przed naładowaniem za mocnym i za niskim poziomem przy rozładowaniu baterii. Zaraz pokażę, jak tutaj to wszystko wygląda.
Tutaj wszystka ta elektronika. Tutaj po lewo i po prawo są trzy baterie, trzy baterie. W razie czego wszystko jest wy-, wymieniane. Ładowarki z trzymetrowym kablem dwuamperowym wystarczy podłączyć gdziekolwiek, bo jest trzymetrowa. Może cały czas pracować od kabla, ale nie potrzeba, bo stolik ma autonomne źródło. W kolorze ten wyprodukowany jest kolor węgiel. Również może być na przykład biały albo jakiś w kolorze drewna, jakikolwiek, który Państwo zachcecie sobie. Srebrny, złoty, w każdym kolorze może być wykonany. Proszę o tym napisać w wiadomości prywatnej lub zadzwonić i się dogadać odnośnie koloru i odnośnie sterownika, bo tutaj stoi sterownik Bluetooth. Pobiera się aplikacja. Przez aplikację podłącza się do stolika. Nie przeszkadza to jednocześnie słuchać muzyki. Nie przeszkadza to zegarka. To smart, smart zegarka. To pracuje sobie osobno, to osobno, jedno drugiemu nie przeszkadza. Dla tych, kto ma w domu inteligentny dom podłączony, podłączony w domu inteligentny dom, to dla takich proponuję w tą samą cenę urządzenie do podłączenia inteligentnego domu. Czyli Państwo po prostu musicie mi powiedzieć przed kupnem, że chcecie, że macie inteligentny dom i chcecie też stolik, żeby do tego się dołączył. I wtedy ja tutaj wymienię ten sterownik na Wi-Fi z inteligentnym domem. No taka sprawa. Ręcznie wykonany. Tutaj szkło hartowane. To nie ma co się bać. cztery milimetry. L E D profesjonalne. Będą świecić, nie wiem, dziesięć dwadzieścia lat na pewno. Zapraszam do kontaktu.